Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj powiemy sobie o meczu Barcelony z Las Palmas w lidze hiszpańskiej. E, Z góry przepraszam za mm, warunki, całokształt. Po prostu muszę nagrać film na szybko, nie jestem jeszcze w domu. E, więc tak, e, skład Barcelony. E, Iñaki Peña, obrona cała klasycznie, Koundé, Cubarsí, Inigo, Balde. E, nie było w tym razem Casado, więc e, na pomocniku zagrał Gavi z Pedrim. Na ofensywnym pomocniku za to był e, teoretycznie Pablo Torre, ale w praktyce wyszło tak, że Pablo Torre grał niby jako taki bardziej lewy skrzydłowy. Mm, no fałszywy oczywiście. Na ofensywnym pomocniku Fermin, e, prawe skrzydło Rafinha i na napastniku Lewandowski, więc mamy cały czas problemy kadrowe. E, Dani Olmo podobno odczuwał jakiś dyskomfort. E, Yamal jeszcze nie był gotowy, żeby zagrać od początku. Nie było Casado, e, więc no nie do końca dobrze się dzieje, ale no grunt, że zaczynają wracać powoli zawodnicy i oby tylko było lepiej, ale no większym problemem wydaje mi się niż nieobecność pewnych zawodników jest to, że Barcelona zaczyna grać no słabo. Naprawdę coraz słabiej grają. Te, te mecze nie są no tak dobre jak te poprzednie. W sumie nie wiem, kurczę, nawet co powiedzieć, bo widać, że Barcelona cały czas gra swoją piłkę. E, cały czas robią w zasadzie to samo, tak? To jest ta, ta sama fajna gra kombinacyjna. Przynajmniej próbują, ale brakuje. Za każdym razem czegoś brakuje. Nie ma, nie wiem, wykończenia, nie ma tego przedostatniego podania, nie ma też do końca takiego rozegrania piłki idealnego, jak to było wcześniej, bo wcześniej ta piłka jak po sznurku leciała i co dotknięcie piłki przez, nie wiem, napastnika, czy, czy gdy skrzydłowy albo jakiś ofensywny pomocnik oddawali strzał, to spadały gole, a teraz no nie wiem, nie wiem szczerze. No, brak Yamala oczywiście jest odczuwalny, ale no nie, nie wydaje mi się, żeby Yamal był aż tak fundamentalną postacią dla gry całego zespołu. No i zresztą byłoby to martwiące, że opieramy grę, e, taką dobrą, pozytywną grę Barcelony na samym jednym skrzydłowym siedemnastolatku. No ale dobra, mniejsza z tym. Jeśli chodzi o ten mecz, mm, można powiedzieć przede wszystkim tyle, że e, było ciężko. Las Palmas dochodziło do swoich sytuacji, Barcelona również próbowała, więc kilka razy były takie momenty, że to Las Palmas nawet przejmowało inicjatywę w tym meczu. No ale generalnie gra była, no powiedzmy, bardziej skoncentrowana pod Barcelonę, tak? Że to Barcelona była częściej przy piłce i więcej robiła. Ehm, strata gola była na pewno istotna, bo no, strzelił nam Sandro Ramirez, dla tych, którzy nie wiedzą, to jest zawodnik, który wiele, wiele lat temu grał w młodzieżówce Barcelony i w pierwszej drużynie też trochę pograł swego czasu. Eee, strzelił nam gola. No i okej, powiedzmy, że jeden zero to nie jest jakaś tragedia. No ta akcja yy, Las Palmas nie była jakaś, wiecie, nie wiem, nie wiem, beznadziejna, przypadkowa. No zrobili akcję, udało im się strzelić gola. Fajnie. Eee, problemem był jednak później faul e, na Aleksie Balde, który no według mnie był no naprawdę totalnie zrąbany ze strony Sandro, bo on nawet nie był zainteresowany piłką. Było ewidentnie widać po powtórkach, że on nawet nie patrzy, e, że on nawet nie patrzy, wiecie, no na piłkę, on nie próbuje o nią powalczyć, tylko on się ustawia typowo po to, żeby, e, wiecie, no zrobić, nazwijmy to krzywdę Balde, tak, żeby w niego wjechać ciałem, a w zasadzie, żeby to Balde się od niego odbił, no bo wiadomo, jaka jest dysproporcja masy u tych dwóch zawodników. No i skończyło się to tym, że Balde miał, można to nazwać, bardzo poważną kontuzję, no bo nie mógł złapać oddechu przez bardzo długi czas, kasłał, leżał na boisku i gdy już, nie wiem, siedział, to upadał co chwilę. Jak lekarze Barcelony chcieli go podnieść, złapali go pod ręce, to było widać, że on ma nogi wiotkie. On nie był w stanie nawet ustać na nogach przez chwilę. E, więc źle to wyglądało, bardzo źle. Podobno z tego, co przeczytałem niedawno, no to już jest lepiej, tak, że już się poczuł dobrze, ale no wyglądało to bardzo źle. No i kto wszedł? Gerard Martin. Okej, poprzedni mecz nie był tragiczny, ale no jednak Gerard Martin to Gerard Martin, zawodnik, który nie daje nic w ofensywie, a w defensywie jest bardzo wątpliwy, tak? Ehm, no następnie e, druga połowa. E, wszedł Yamal za Pablo Torre. Okej, Pablo Torre nie było za bardzo widać w tym meczu, e, w pierwszej połowie, więc powiedzmy, że okej, no zszedł. Rafinha przeszedł tam bliżej lewej strony, Yamal na prawe skrzydło. Yamal w całym meczu czy coś pokazał? Niespecjalnie, to znaczy próbował, było widać tą jego dynamikę, to co już wiadomo, każdy się już trochę przyzwyczaił do tego, jak gra Yamal, ale brak konkretów. Eee, Potem udało się strzelić gola po, po takiej troszeczkę delikatnie indywidualnej akcji Rafinhi. Znaczy no dostał podanie, najzwyklejsze w świecie podanie, e, obrócił się, z, zrobił jeden zwód na lewą nogę bardziej, oddał mocny strzał zza pola karnego, pokonał Cillessena. E, super, jeden jeden dał nadzieję, no ale potem w głupi sposób, no w zasadzie żałośnie, tak z niczego bramka stracona. E, dośrodkowanie było do zawodnika Las Palmas na troszeczkę dalszej strefie boiska. On sobie tam pobiegł, próbował go jeszcze gonić Hector Fort. Znaczy no Fort też został trochę zwiedziony, Mm, nie ukrywajmy. E, no ale Inaki Peña też na bramce, no nie zachował się jakoś niesamowicie, no kurczę. Idzie ci gościu, o Boże, idzie ci gościu i ma do możliwości strzelić na, powiedzmy, krótszy słupek i na dalszy słupek, plus minus można to tak określić. No i ty jesteś w zasadzie w sytuacji sam na sam, bo wiesz, że Fort raczej tego strzału nie zablokuje. No to co robisz? No chyba wydaje mi się, że na logikę starasz się w którą stronę rzucić, nie wiem, skrócić kąt, podejść bliżej, cokolwiek. Żeby była jakaś szansa, że może ta piłka się gdzieś otrze o ciebie i nie poleci w stronę bramki. A Inaki Peña dosłownie zawodnik Las Palmas oddaje strzał, a on stoi. I tak stał. Piłka za niego przeleciała, weszła do bramki, a on stał tak samo. No nie wiem, jak dla mnie beznadziejne zachowanie. No jest to kolejna sytuacja, w której możemy sobie śmiało powiedzieć, że no Inaki Peña no to jest zawodnik, który ma przypadłość strzał równa się gol. Tylko problem w tym, że on nie jest napastnikiem. Więc, yy, więc no, no naprawdę ciężko, ciężko powiedzieć, że to jest coś normalnego, że Inaki Peña gra cały czas. Znaczy, fajne są jego wyjścia na przedpole, to, to mogę mu pochwalić, bo naprawdę dobrze to wygląda. Ale to, że każdy strzał na jego bramkę praktycznie kończy się stratą, no to jest coś okropnego. I co dalej? Eee... Wynik dwa jeden. Kolejne zmiany. Tym razem Hansi Flick, w ogóle już na samym początku Hansi Flick jeszcze przed odrobieniem tych, tego, tej bramki straty, tak? I przed drugą bramką dla Las Palmas Hansi Flick zrobił potrójną zmianę. Wszedł Hector Fort za Koundé, wszedł De Jong za Gaviego oraz wszedł Ferran Torres za Fermina. Ferran przesunął się wtedy na lewe skrzydło, powiedzmy takie też kurcze fałszywe, bo to no nie jest pozycja typowego lewego skrzydłowego, który jest ustawiony szeroko, tak jak powiedzmy vis-a-vis Yamal, tylko taki bardziej podwieszony napastnik, czyli to, co w Barcelonie jest już od długiego, długiego czasu. Że lewe skrzydło nie jest lewym skrzydłem, tylko podwieszonym napastnikiem, albo fałszywym napastnikiem, albo S P O, cokolwiek. Eee, wszedł Ferran, dużo się starał, próbował, nic z tego nie wyszło, coś jak Yamal. Eee, Frenkie de Jong z głębin pola ewidentnie próbował coś tam rozgrywać, ale no to były takie, wiecie, przekładanie w zasadzie piłki pomiędzy obrońcami a linią pomocy. Czyli no nic, co by było bardzo potrzebne w takiej fazie meczu, gdy trzeba iść po strzelenie bramki. Hector Fort zmienił Koundé, który no coś ostatnio też z tą ma formą swoją, ale no też się nie ma co dziwić, bo on sam prywatnie pracuje jak wół, e, codziennie podobno jest na siłowni, gra w prawie wszystko po dziewięćdziesiąt minut, zarówno w klubie, jak i w reprezentacji. No myślę, że on się po prostu zajechał trochę. E, i, i ciężko powiedzieć, żeby tutaj było jakieś prognozy takie dużo bardziej pozytywne. No może, że wiecie, będzie Yamal, e, będzie Koundé i oni z powrotem, wiecie, zaczną grać razem i wrócą wzajemnie do dobrej formy, bo oni się bardzo dobrze rozumieją.
Ehm, I potem w ogóle była jeszcze kolejna dziwna rzecz, bo była szósta zmiana i nie wiem, zdziwiło mnie to bardzo, bo miałem takie, okej, Hansi Flick zrobił trzy zmiany, bo musiał wykorzystać to trzecie okienko transferowe, a potem nagle się okazuje, że może wejść Pau Victor. Nie wiem, dziwna sytuacja. Wchodzi Pau Victor jako szósta zmiana, Las Palmas również zrobiło szóstą zmianę i nie wiem, czy to coś w przepisach jest nie tak, co ja wcześniej nie wiedziałem o tym, ale no nigdy mi się nie zdarzyło zobaczyć szóstej, szóstej zmiany. Eee, rzuciło mi się gdzieś tam później po meczu w, w oczy jakiś e, dokument, że rzekomo można zrobić szóstą zmianę, jeśli zawodnik twojego klubu odniósł kontuzję głowy, jakąś tam taką poważną, że musiał zejść. No ale w takim wypadku nie kojarzę, żeby zawodnik Las Palmas miał jakąś kontuzję głowy, że oni też mogli zrobić szóstą zmianę. Nie wiem, naprawdę, nie wiem, dziwne to jest. Eee, dziwne to jest i szczerze nie kumam trochę już tych przepisów zbytnio. To jest naprawdę zagmatwane, ale negatywnym sędzią tego, znaczy negatywnym aspektem tego meczu był również sędzia, który no na przykład nie podyktował rzutu karnego na mm, Pau Cubarsim, który pokazywał później, że został nadepnięty, dostał stempel, miał krew na, no, na, na, na skarpetce, było widać, więc no ewidentnie był tam stempel w tym polu karnym i zero reakcji. Ta sytuacja z Balde również, nawet żółtej kartki nie było za to. No, nie wiem, naprawdę nie rozumiem, jak to działa, ale no tak jak wiecie, no nie lubię się rozpowiadać na temat sędziowania. Po prostu wyglądało to bardzo, bardzo źle. Barcelona ewidentnie nie jest w formie. No i co, co tu można więcej powiedzieć? No chyba nic. No zakończę ten film y, tym aspektem, że liczę na to, że Barcelona się po prostu pozbiera w końcu do kupy. Yamal wróci już do formy, nie będzie żadnych tam problemów i dyskomfortów, że Balde będzie gotowy do gry i też się weźmie za jakieś konkrety w ofensywie, a nie tylko wrzucanie piłki na pałę. No i chyba tyle, no nie no, szczerze nie, nie wiem, co mógłbym więcej powiedzieć. To będzie tyle, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Siemanko.